To jebiemy.
Szczęść Boże! Szczęść Boże, szczęść Boże i do
Na film zapraszają sponsorzy AI Mix Limited, polskie usługi fotograficzne na terenie całej Wielkiej Brytanii oraz producent koszulek na zamówienie, bryloczków i wielu innych gadżetów. Odwiedź nas na naszej stronie internetowej www.imagics.co.uk lub zadzwoń 078 0380 6225. Poleca DJ Krawat oraz Radio Emi.
Miałeś wypadek? Sprawdź największe odszkodowania.co.uk. Odwiedź nasze biuro lub zadzwoń. Z nami uzyskasz największe odszkodowania za wypadki samochodowe i wypadki w pracy. Gwarantujemy miłą i fachową obsługę, zero ukrytych kosztów i minimum formalności. Mówimy po polsku, działamy w całej Wielkiej Brytanii i Europie. Zaufaj nam, a odzyskamy Twoje pieniądze. Największe odszkodowania. Odwiedź naszą stronę lub zadzwoń 077 07 077 040. Czekamy na Twój kontakt.